Cześć, witajcie na kanale Trochę Wolnego Czasu. Dzisiejszy odcinek jest z cyklu świątecznych zestawów Lego, a zbudujemy sobie świąteczny zimowy pociąg. Zapraszam na recenzję.
To jak? Jedziemy?
Dokąd?
Na biegun północny oczywiście! Przecież to Polarny Ekspres!
Muszę Wam zdradzić, że uwielbiam pociągi, dlatego bardzo się cieszę z dzisiejszego odcinka. I uwielbiam też Boże Narodzenie, więc tym bardziej się cieszę z dzisiejszego odcinka. Więc zrobimy sobie mały unboxing i zobaczmy, co znajduje się w tym pudełku. Oczywiście klocki, ale co poza klockami? Jest! Tyle. Słuchajcie, tu są jakieś takie tory połączone dziwnym klockiem. Nie miałem jeszcze nigdy pociągu z Lego. I trzeba to rozparcelować. I to się będzie... O, wciska się. Działa! Działa! Mamy tutaj siedem woreczków z klockami, tory, które zatoczą nam koło i instrukcję jeszcze zafoliowaną, więc ją teraz rozparceluję. Pierwsza instrukcja wygląda w ten sposób. Jest to instrukcja, w której zbudujemy sobie ławeczkę. To jest ostatnia strona, więc zbudujemy sobie ławeczkę i chyba figurki, tak mi się wydaje, przynajmniej te dwie i jakieś tam prezenty widzę. E, czyli w drugiej instrukcji w ogóle dziwnie się otwiera, zobaczcie, jest tak, ale nie otwieram w ten sposób, tylko otwieram tak, w pionie. No i tutaj będziemy budować pociąg. O, dobra, ja zabieram się za budowanie i widzimy się za moment. Ha! No i gotowe, tak wygląda zimowy pociąg tuż po złożeniu i w końcu może wyruszyć w koło. Będzie się kręcił w kółko, bo mam tylko takie tory. Znaczy w zestawie były takie tory, że będziemy się kręcić w kółko. Trochę nudno, nie? Tak, w zestawie mamy okrąg, więc będziemy się kręcić w kółko rzeczywiście, czyli tak jak w klasycznych kolejkach. Kupujemy zestaw kolejek, to zazwyczaj mamy tak, żeby można było sobie pojeździć, czyli że w kółko, nie? Żeby się pociąg nie wykoleił i możemy sobie jeździć, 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 jeździć i tak sobie jeździć, nie? Dobra, a teraz pokażę Wam wszystko z bliska. Zmieniamy wystrój. Moi drodzy, standardowo zaczniemy sobie od omawiania figurek, a w tym zestawie jest ich aż pięć. Na początek Marianek. Marianek jest bystrym chłopcem i trochę rozrabiaką. Trzyma w ręce jakieś takie walkie-talkie, jest też dość ciepło ubrany, ma tutaj jakiś taki polar albo golf i kamizelkę ocieplaną. Z tyłu jest jeszcze jakiś nadruk, ale nie za bardzo wiem, co to, co to jest na tym. Jakaś ośmiornica?
I kotwica. Nie wiem, co to jest za znak, może mi powiecie. Czy to jest jakieś logo istniejące, czy coś zmyślonego z Lego. W każdym razie jest też ubrany w jakieś tam niebieskie spodnie, dość długie włosy ma. I zobaczmy jeszcze, co tam ciekawego skrywa z tyłu. Z tyłu skrywa łysinę, w sensie nie ma nic, nie ma drugiej twarzy. Dobra, więc Marianek sobie taki sympatyczny chłopaczek jest. Marianka sobie damy tutaj na boczek. Marianek, stój. Mamy też małą Zosię, która jest ubrana w zieloną kurtkę i beżowe spodnie. Ma też takie szare rękawiczki i spięte włoski. Dalej mamy taką panią, która wygląda trochę jakby mm, puszczała pociąg, że tak powiem. Yy, taka, taka pani z gwizdkiem, ale w zasadzie te dzieci nie mają żadnego opiekuna. Ale tak, tak sobie teraz myślę, że w sumie to może być, ten, ten pociąg może być jak ten Ekspres Polarny z, właśnie z filmu Ekspres Polarny, gdzie dzieci same jechały do Mikołaja. Więc może, może to nie jest opiekunka, tylko, tylko po prostu faktycznie ona pracuje na, na kolei. Więc widzicie, tutaj jest elegancko ubrana, ma taki jakiś taki płaszczyk z futerkiem. E, Tutaj jeszcze widzicie, że jest też ubrana w, w, w koszulę z krawatem, więc no mówię, jest elegancko wystrojona, włosy ułożone, więc widać, że jest no, albo strojnisie, albo jest w robocie, nie? W pracy, przepraszam, w pracy. Więc jest też taka elegancko ubrana pani. Czwartą figurką jest konduktor Tadeusz, który ma tutaj taki zegarek, który mierzy czas i sprawdza w ogóle, żeby pociąg wyruszył punktualnie i żeby być na czas. Nie może się spóźnić. Gwizdek oczywiście, pan konduktor jest elegancko ubrany w kamizelkę, w koszulę, w krawat. Jak ściągniemy czapkę, co tam ma? O, zobaczcie, jakie ma spojrzenie groźne.
Bilet proszę. Masz w kieszeni.
Oj, lepiej mieć bilety. I z tyłu kamizelka spięta paskiem. I tak wygląda pan konduktor. Bardzo fajny w ogóle, fajny, fajny korpus, podoba mi się. Lecimy dalej. Ostatnią figurką jest maszynista Roman, który jest ubrany w taki oto specjalny kombinezon, który zapewne się gdzieś tam wybrudzi w trakcie, w, no widzicie, że ma łopatę, więc on tam ładuje te, tego węgla do mm, pieca pociągu i na pewno się zmęczy, to nie jest, nie jest prosta robota. Założę mu czapkę, bo on generalnie z czapką jest. Maszynista Roman ma też taką chustę na szyi, która, nie wiem, czy to taka arafatka trochę, pewnie zimno jest, no to on też musi mieć coś na szyję. Nie ma takiego klasycznego, czekajcie, O, maszynista Roman. To się nazywa Roman. Ej, Roman. Ej, ziomal. Ziomal Roman. Czekajcie, czekajcie, zrobimy taki myk. Jakby na przykład maszynista Roman się zbuntował, to generalnie sam by mógł porwać pociąg. No ale po co, skoro jest maszynistą i tak nim kieruje? Dobra, idziemy dalej. Więc tak wyglądają wszystkie figurki z tego zestawu. A teraz pokażę Wam pociąg. I tak oto prezentuje się lokomotywa, czyli najważniejsza część zimowego pociągu, która wprawia go w ruch. Moi drodzy, lokomotywa prezentuje się bardzo ładnie, naprawdę wszystkie szczegóły, detale zostały tutaj świetnie e, dopracowane. W niektórych miejscach mi brakuje niektórych elementów, na przykład tutaj tych tłoków nie ma takich ciekawych, co, co, co by się ruszały, takie wiecie. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, w każdym razie nie ma tego. Fajna rzecz, tutaj mamy taką dynamikę, jest pokazane w taki, w taki ciekawy sposób. Z komina leci dymek, <laughs> jak to jest w wierszyku dla dzieci. Z takich klocków białych zrobione, ten komin to taki jak prawie jak z, z, z Watykanu, habemus papam, biały, biały dym leci. Słuchajcie, więc ta lokomotywa nie zanieczyszcza powietrza, jest biały dym, także jest czyściutko. Chociaż zaraz ktoś mnie sprostuje pewnie, że biały dym to jest jeszcze bardziej trujący od tego ciemnego, ale w każdym razie jest tutaj taki dymek. Mamy też, pokażę Wam, jak przód wygląda. Więc przód wygląda w ten sposób. Mamy oczywiście podwozie ruchome, dzięki czemu nasza, e, nasz pociąg się nie wykolei tak łatwo. Znaczy można go wykoleić oczywiście, ale nie, nie wykolei się tak łatwo w każdym razie. I bez problemu będzie mógł sobie jeździć po, po szynach, po torach. Tutaj widzicie, że jest taki bardzo ładnie zrobiony komin. Jest też e, tutaj jakaś lampa, jakieś tłoki, nie wiadomo co to jest. Nie znam się za bardzo na lokomotywach, ale, ale widzę, że bardzo fajnie to wygląda. E, mamy też stroiki, bo oczywiście to jest pociąg świąteczny, więc stroików też nie mogło oczywiście zabraknąć. Wewnątrz mamy liczniki, różne wskazówki, które pokazują nam e, różne rzeczy. To maszynista będzie wiedział, ja tam nie wiem, prędkość pewnie, jakiś tam ile jest paliwa, e, ile węgla i tak dalej. E, więc tutaj wewnątrz za dużo się nie znajduje, w zasadzie oprócz, oprócz tych wskaźników nie ma tam nic. Tu można wsadzić maszynistę i będzie, oj, czapa mu spadła. Maszynista tutaj ma łopatę do ładowania węgla, który jest tutaj, zaraz, zaraz czekajcie, bo mi czapka spadła. Teraz przejdźmy do, może lokomotywę sobie tutaj przesuńmy na chwilkę. Jest pierwszy wagon z węglem, to jest tak zrobione, że po prostu jest taka klapa. I już widzicie, że jest pełno stroików takich białych, ten motyw się będzie powtarzał we wszystkich prawie wagonach, no poza jednym w zasadzie, zaraz Wam pokażę. Z jednej strony mamy takie zakończenie hakiem i tu będziemy właśnie, tu sobie włożymy na przykład do lokomotywy, więc możemy tutaj wsadzić hak i, i się ciągnie, ale z drugiej strony mamy taki ciekawy klocek i to jest magnes.
Tak wygląda drugi wagon. Mamy tutaj, mm, to jest wagon w ogóle z prezentami. Generalnie jak ten wagon jedzie, to choinka i pociąg się kręci, bo tutaj jest jeszcze taka ma- mała kolejka, pokażę Wam. Jak pociąg jedzie, to się kręci. I tutaj mamy lokomotywę, wagon z węglem i pociąg. Czyli generalnie mamy bardzo podobny e, układ jak w pociągu, na którym jest ten, ta kolejeczka, prawda? Czyli mamy lokomotywę i trzy wagoniki. Gdy poruszymy wagonem, choinka i kolejka kręcą się, także to jest fajne, że, że jest pociąg w pociągu, nie? Dobra, a tutaj mamy taki, takie miejsce, na którym możemy położyć zabawki. Tutaj te, teraz Wam omówię te zabaweczki, bo naprawdę bardzo fajnie zostały zrobione. I zabawek jest dość sporo. Yy, szczerze mówiąc, moim zdaniem jest ich nawet za dużo, bo one wypadają stąd. Więc pierwsza zabawka, jaka jest dołączona do zestawu, to jest taki robocik. Mamy tu jeszcze jakiś chyba statek kosmiczny, tak mi się wydaje, że to jest jakaś, jakiś statek gwiezdny, tak to wygląda. Z jakimś odrzutem z tyłu. No tu jest jakaś paczuszka taka standardowa, bardzo sympatycznie zrobiona miniaturowa straż pożarna. Nakręcane autko, żaglówka. No może tak pokażę na ręce. No i jeszcze takie klasyczne, klasyczne prezenciki. Więc słuchajcie, tyle prezentów tu władowali, że to wszystko spada. No, więc wagon mamy, że tak powiem, z głowy. Tutaj jeszcze jest jakaś drabinka, w ogóle bardzo fajnie to wygląda. Dobra, odstawię to na chwilę, bo mamy jeszcze ostatni wagon do omówienia. To jest taki wagon osobowy. Mamy tutaj takie otwierane fajne drzwiczki z jednej i z drugiej strony, z przodu i z tyłu. I tam w środku mamy normalnie wyposażenie, mamy siedzonka. Pokażę Wam jeszcze z góry, bo tutaj w ogóle jeszcze jest taka, taka latarnia, lampion taki, z drugiej strony tak samo. Ozdoby oczywiście, takie fajne złote wstawki, które bardzo ładnie wyglądają. Tutaj mamy jeszcze lampy. Tutaj w środku jest jeszcze taka lampka, kubek, siedzonka, dwa i stolik. Można sobie tutaj usiąść, wypić ciepłą herbatę z termosu i zjeść jakąś kanapkę
Ostatni. Mm-mm. Ostatni.
albo coś, coś, jakiś fajny, ciepły posiłek, na przykład jakiś, nie wiem, bigos albo, albo jakiś barszczyk, na co tylko macie ochotę. W zestawie znalazła się też taka mała mini stacyjka, taki mały peronik yy, ośnieżony. Mamy tutaj ławeczkę i taką ładną, wystrojoną lampę. Więc tutaj na przykład pani czekająca na pociąg może sobie usiąść I czekać. To jeszcze nie wszystko. Co przychodzi Wam do głowy, jeżeli myślicie sobie o takiej zabawkowej kolejce? No to, że będzie jeździć, prawda? Więc fajnie, jeździmy sobie w kółko, jest spoko, fajna zabawa. Ale umówmy się, każdy chciałby, żeby taka kolejka jeździła sama. I Lego, co prawda nie dołączyło tych części, ale pokazało, w jaki sposób zrobić taki mały upgrade, dzięki któremu właśnie ten zimowy świąteczny pociąg będzie mógł jeździć sam. I moi drodzy, na końcu instrukcji znajdziecie też, w jaki sposób zrobić właśnie taki, taką konwersję tego zestawu, dzięki któremu pociąg po prostu zacznie sam jeździć. Nie mam jednej części, ale to nie ma problemu, bo mam części z, z pociągu osobowego i tam też wszystko działa, też wszystko jeździ, po prostu troszkę to inaczej podepnę. Jak widzicie, to są jeszcze, to jest stary zestaw. Teraz te części wyglądają tak, to jest współczesny pad, tak wyglądał kiedyś. E, to jest ta sama część co ta i tą część e, obrotową też mam, natomiast nie mam tej. Ale myślę, że będzie działał, to słuchajcie, teraz sobie ulepszymy, zrobimy mały tuning. Lecimy. Bieg pierwszy. Przyspieszymy trochę. To jest drugi bieg. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Słuchajcie, ciekawe, czy się wykolei. Dziewiąty. I os- patrzcie, jak tory się ruszają. A zaraz mi spadnie ze stołu. I dziesiąty. Uff. Było ostro. Już na krawędzi. Czas na podsumowanie. Zimowy pociąg świąteczny już dawno nie jest w sprzedaży, więc znajdziemy go dużo drożej niż kiedyś. Kiedyś kosztował czterysta dwadzieścia złotych, to była cena katalogowa. W tym momencie, jak znajdziemy go za siedemset złotych, to jest naprawdę dobra cena. Ale zazwyczaj pojawia się za co najmniej tysiąc, więc o, trzeba się zastanowić, czy ten zestaw jest warty takiej sumki. czterysta dwadzieścia złotych to była moim zdaniem cena optymalna dla takiego zestawu. W tym zestawie no, nie ma tych silniczków, więc to trzeba jakby osobno kupić. Jest ten upgrade dostępny, może, można sobie to skonwertować, ale mamy tutaj w zasadzie tylko ten pociąg, taką małą, taki mały peronik, pięć minifigurek, mnóstwo zabawek, bo rzeczywiście tutaj jest ten wagon jest wypchany zabawkami i I co chwilę mi jakieś spadają. Nie mogłem tak włożyć, żeby mi nie spadały, więc ich jest naprawdę sporo i fajne projekty, ciekawe to jest. Ładnie ozdobiony wagonik, zresztą cały pociąg jest bardzo fajnie zrobiony w takim klimaciku świątecznym. No i bardzo fajnie to się prezentuje. Mamy też taki okrągły tor, dzięki któremu pociąg sobie może jeździć w kółko. Może to trochę mało fantazyjnie, ale no, w takich kolejkach nie spodziewałbym się czegoś więcej. Jeżeli oczywiście chcecie, możecie dokupić sobie osobne tory lub też połączyć z zestawami, na przykład pociągiem osobowym czy pociągiem towarowym i wtedy tych, tych torów będzie więcej. Ten zestaw zawiera siedemset trzydzieści cztery klocki, więc jest całkiem nieźle. I naprawdę możemy ich użyć jeszcze do zbudowania czegoś równie fajnego, równie pomysłowego. Podobają mi się też te czerwone koła, które są w lokomotywie. A jeszcze jedno, zobaczcie, jaka kolejka była w Kevinie. Ot taka ciekawostka. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. A jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału. I do zobaczenia w kolejnym filmie. A tymczasem jedziemy! Ten pociąg będzie tak jeździł i jeździł, dopóki nie znajdzie stacji. A stacja w następnym odcinku!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.